Nie? W Paincie. Żeby jak ktoś nie rozumie mojego rantu, no to wyobraźcie sobie, że tu jest ulica, nie? Tak naprawdę, tu jest ulica, dajmy na to. Co nie? Tu są pasy, ulica. Nie? Ja to nawet, ja to rozrysuję fantastycznie, kurwa. To jest ulica, nie? To jest pole z trawą, nie? To jest pole z trawą, nie? To zielone. A to jest baran. O, tutaj jest baran, nie? Na przykład, wiesz, me, e, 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 kurwa, me, e, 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 e. Tutaj jest baran, nie? Ma futro, kurwa, ogon, chuj wie, co tam ma baran. Nie wiem, zobacz w lustro, będziesz wiedział. I tutaj stoi na przykład człowiek, nie? Tu stoi Wojtek. Co nie? I mówi baranowi tak. Nie idź tu, bo samochód zrobi wzium i będzie dużo krwi i cię zabije. I baran nie wie, co się dzieje. On, on wysłuchał, co do niego mówisz, ale nie był w stanie przetworzyć tej informacji w głowie. Wiesz, o co chodzi? W sensie, kurwa, jakby to wytłumaczyć. On, on wie, że coś do niego powiedziałeś. I on chciałby to rozumieć, ale on nie do końca wie, co się wydarzyło przez ostatnie parę minut. To jest właśnie tak jak ten typ tam Masle, co mi pisał, że myślisz, że grając w Hoja coś zmienisz. To jest idealny książkowy przykład klinicznego przykładu kretyna. Tak na serio. Jak czasami na przykład na jakieś zajęcia przyprowadzają osobę na przykład giga głupią, to to jest właśnie przykład takiego człowieka, nie? Na przykład. I on nie wie, on zginie na autostradzie, nie? Ale jak baranowi postawisz ogrodzenie tutaj na przykład, co nie? I to ogrodzenie będzie pod prądem. Jeden z grupy baranów podejdzie do tego okrążenia, do tego ogrodzenia i ono zrobi bzzt i on powie ała, ała. To reszta baranów to zobaczy i powie kurwa, może lepiej tam nie podchodzić, nie? Bo mnie to zaboli. I unikną wtedy wypadkowi i właściciel będzie szczęśliwy, bo mu barany nie giną yy, tak naprawdę, stary, yy, na drodze, nie? I tak samo trzeba podchodzić. Widzisz,